Cokolwiek.
Siema, widzowie, dzisiaj nie to odcinek, ale dobra. Lecimy. Mogę się przywitać.
Mogę?
Mogę się przywitać, zezwalam.
Już odpaliłeś?
Ta.
Siema. Wszystkim. Tu serdecznie.
Lekka rewolucja farmy była.
Może nie lekka.
<laughs> No to, że całą tą farmę sprzedałem i odnowiłem, to nic. Walić to.
La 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 la.
A biorę pick-upa limitowanego i jadę po zwierzęta już. Co nakupię krowy.
Na styk. Kurde.
Dobra, nie wiem. Widzę, że O B S nie działa przy F jedenaście, ale dobra.
To ty dalej nagrywasz?
Ta. Tylko widzę, że mi O B S flankuje. A na dzisiaj musi być film. Obowiązkowo.
No. Wreszcie masz urodziny.
No. Osiem krów. Wystarczy mi chyba.
Nie wiem, ja ku- krów nie stawiam.
To od ciebie zależy tylko, czy chcesz krowy, czy nie.
Nie wiem, ja chcę tych krów tak.
A i to jest dilemma dla widzów. Jeśli chcecie, że nagrywam różne serie, na przykład z Farminga and Friends, możecie pisać w komentarzach. Za niedługo będę to nową serię. No. No po prostu nową serię. To w sumie nie jest tak nową serię, tylko wrócę do mojej, do starej serii, która miała sezony. Chyba na drugim się skończyło.
Znowu nie w tą stronę stawiłem.
Albo w sumie będę, na odmianę będę miał tylko sześć krów.
Ti! Ej, to ładnie teraz ten dziadek wygląda.
Ty, ja biorę chyba pięć krów, albo sześć, zależy, nie wiem jeszcze.
Ja ci już mówiłem, ja pieprzę i nie idę w te krowy.
Dobra, stawię sobie sześć krów, będę miał. Może złoty kibel kupić, ale to nie wiem.
<coughs> Ti, ej, teraz to ładnie wygląda.
E, to będzie dość krótki film, bo nie chcę się tak zobaczyć nagrywać.
Ale niedługo jakiś na pewno live'ik wleci.
Eee, komputer mam ogarnięty, ale zobaczcie. Będę ogarniał jeszcze rzeczy. Cholera, ja ten guzik klikam. Ja chyba krowy zbagowałem.
Jak krowy zbagowałeś.
<laughs> Zobacz na mojej farmie.
Gdzie ty jesteś?
Zagroda krów. Nakarmię sobie soją.
Gdzie?
Na farmie. Nakarmię sobie soją.
Pod koniec filmu możesz pokazać moją gospę, jak wyjdzie.
Wiem, ja tam. Droga będzie zrobiona i to mi się podoba ta droga. Byłem ci ładnie budujesz to.
Pola, meble.
To był taki szybki filmik. Nagrałem na szybko. No to dobra, widzowie. dwudziesta. Widzimy się na moim kanale na premierze tego filmu. W sumie za późno, ale to powiedziałem. Ale dobra, fajnie to. A muszę coś zobaczyć szybko. Dziewiąty albo dziesiąty.
Ej, no.
Pojawi się. Dobra.
<coughs>
Wyciąłem, wyciąłem się na chwilę. Dobra. Dziewiąty lub... Czekaj, to był dziewiąty... No, dziewiąty lub dziesiąty. Wlatuje film.
Ale tych mebli trochę podbudowali.
O kurde. Czekaj. Gdzie cię wciąłem? Da, teraz idealnie. Dobra, no to... A, dobra, nie muszę nawet tobie mówić. Zapomniałem, że teraz gadałem sobie z Discorda od razu. Dobra. To ja, to ja też będę mówił od razu. No to dziewiąty lub dziesiąty pojawi się nowy sezon filmu. No, no parę odcinków ze serwera Avocado Hard R P na S L. Dobra, no to ja się z wami żegnam. Powodzenia. Czekajcie na premierę filmu. Żegnam.